Kibice Bayernu Monachium nienawidzili Neuera. Nie chcieli nawet wyobrażać sobie momentu, w którym przyodziewa on ich koszulkę. Traktowali go jak wroga, a ten z czasem dał tak zmienić o sobie zdanie, że został ich kapitanem i jedną z największych legend klubu w całej jego historii. Manuel Neuer jest wychowankiem Schalke i to mógłby być już wystarczający powód do nienawiści przez kibiców Bayernu, ale z niebieskimi łączy go coś znacznie większego. Niemiec był zagorzałym fanem klubu od dziecka. Jeździł na każde mecze, zasiadując przy tym na trybunie ultrasów. Nie był zwykłym wychowankiem klubu, tylko jednym z nich. Relacje na linii Bayern-Schalke od zawsze były nacechowane negatywną energią. Kluby po prostu siebie nienawidziły, a później tę nienawiść podsycił jeszcze bardziej Manuel Neuer. Neuer w czasach swojej gry dla Schalke chciał za wszelką cenę udowodnić swoje wielkie uczucia do klubu. Całował herb na koszulce czy imprezował z ultrasami. Był po prostu jednym z nich. Możecie sobie tylko wyobrazić, jakiego bzika na jego punkcie musieli mieć fani z Gelsenkirchen. Młody chłopak z olbrzymim potencjałem, pochodzący z ich miasta, a do tego identyfikujący się z klubem. Za takimi piłkarzami idzie się po prostu w ogień. W Schalke patrzono na niego jak na wielką nadzieję i ciężko temu się dziwić, bo swój pierwszy sezon dla klubu zagrał w 2006 roku, mając zaledwie 20 lat. Między innymi dzięki jego świetnej dyspozycji Schalke było naprawdę blisko, by zdobyć w tamtym roku tytuł. Z roku na rok coraz bardziej wyrastał na legendę klubu i choć każdy doskonale zdawał sobie sprawę, że niebawem Neuer być może go przerośnie, to jednak nikt nie spodziewał się, że klub, którego tak rzekomo kochał, zamieni na ich odwiecznego rywala. W pierwszej drużynie Schalke łącznie spędził aż 6 lat. Doliczając do tego jeszcze jego grę młodzieżową, wyszłoby, że 10. W 2009 roku w jednym ze spotkań, w którym Schalke mierzyło się z Bayernem, Neuer podbiegł do rogu boiska, podniósł chorągiewkę i zaczął ją wymachiwać. Było to w pełni intencjonalne prowokowanie fanów Die Roten, bo Niemiec tym czynem sparodiował ich legendę Olivera Kahna. Od tego czasu Niemiec został totalnie znienawidzony w Bawarii, ale o tym opowiem zaraz. Największe sukcesy w Schalke odniósł tak naprawdę w swoim ostatnim sezonie 2010-2011. Neuer już wtedy był pod lupą Karla Heinza Rummenigge, ale nic nie wskazywało na to, że zdecyduje się pójść na ten transfer. To raczej powinno być oczywiste, bo z początkiem tego roku został mianowany kapitanem Królewsko-Niebieskich. Był to obraz wielkiego szacunku, ale i zaufania ze strony klubu. Niedługo później okazało się, że ten nie ma zamiaru przedłużyć swojego kontraktu z klubem. W tym samym roku Schalke historycznie awansowało do półfinału Ligi Mistrzów, gdzie wyższość oddali dopiero Czerwonym Diabłom. Neuer zagrał kawał dobrego spotkania, a pozytywne słowa na jego temat padły z ust Sir Alexa Fergusona, który również próbował ściągnąć go na Old Trafford. Transfer nie był jeszcze klepnięty, ale powszechnie było wiadomo, że Neuer jest celem numer jeden dla Bawarczyków. Nie dość, że stracił swoich kibiców, to jeszcze narastały protesty w Bayernie odnośnie sprowadzenia go do klubu, które były coraz głośniejsze i widoczne gołym okiem. Gdy 30 kwietnia niebiescy spotkali się w meczu z czerwonymi, Neuer został wygwizdany przez kibiców nowego pracodawcy a na trybunach pojawiły się karteczki nie dla Neuera. Ci kibice nie traktowali go tylko jako piłkarza, ale jako człowieka obcej dla nich frakcji, który jeszcze na to wszystko zdradził swoich ludzi. Zarząd Bayernu przed meczem apelował o to, by ci zachowali się z odpowiednim szacunkiem. Przypuszczam, że bał się upadku transferu i tego, że Neuer po prostu się ich przestraszy. Jak widać, tak jednak się nie stało. Agresja najbardziej eskalowała w ostatnich dniach sezonu, bo przed finałem DFB Pokal kibice Schalke po słowach Uli Hoeneßa wiedzieli praktycznie na 100%, że to Bayern będzie jego nowym pracodawcą. Nasz zarząd osiągnął porozumienie z Schalke w negocjacjach i to jest tylko pytanie psychologiczne, czy chcą to ogłosić przed finałem pucharu, czy po nim, powiedział Hoeneß. Na przypieczętowanie swojej kariery przy Veltins Arena zdobył z nimi Puchar Niemiec, który do teraz jest ich ostatnim zwycięstwem w tych rozgrywkach. Nikogo nie okłamałem, nie zrobiłbym tego, ponieważ kocham Schalke. Zawsze robiłem wszystko dla dobra drużyny. Wiem, że część kibiców traktuje mnie jak Judasza, ale Schalke zawsze zostanie częścią mnie, powiedział Neuer. W tak przyjemnej atmosferze Niemiec udał się na fetę na cześć zdobytego pucharu i jak możecie się domyślić, wejście wśród ludzi, którzy darzą ciebie tak olbrzymią nienawiścią, może nie być najmądrzejszym pomysłem. W pewnym momencie jeden z kibiców zaczął wykrzykiwać coś do Neuera. Bramkarz nie wytrzymał, zareagował i zbliżając się na kontakt do gościa, wyłapał strzała na głowę. To jednak nie był największy problem Neuera, bo przecież w tym miejscu jego historia z Schalke się skończyła. Musiał znaleźć sposób, jak ujarzmić Bawarczyków, bo jak się okazało, kibice jego nowego pracodawcy nie zamierzali patrzeć pobłażliwie na gościa o innej krwi, który przecież jeszcze nie tak dawno wprost z nich kpił. Już dzień po oficjalnym ogłoszeniu transferu kibice Bayernu spotkali się z przedstawicielami klubu, jak zostało to dumnie nazwane, przy okrągłym stole. Naprawdę próbuję sobie wyobrazić to spotkanie, ale nie mogę. Zostali oni poproszeni o należyty szacunek w stronę Niemca. Między Neuerem a ultrasami miało dojść do specjalnej ugody. Neuer nie mógł śpiewać klubowych przyśpiewek, hymnu, całować herbu klubu i podchodzić blisko do trybuny ultrasów. Wtedy Bawarczycy mieli dać mu spokój, choć wiadomo, że nie było tak z każdym. Już podczas pierwszego treningu jeszcze na tournée we Włoszech część z nich olała wcześniejsze ustalenia i zarząd klubu. Podczas treningu z udziałem kibiców pojawił się transparent: możesz wyłapać tyle piłek, ile chcesz i tak nigdy nie będziesz jednym z nas. Najlepszym sposobem na uciszenie tych głosów była po prostu dobra gra. Z każdym kolejnym spotkaniem coraz więcej sceptyków albo przekonywało się do Manuela, albo po prostu siedziała cicho i dawała mu grać. Oczywiście kibice Schalke tak szybko już nie zapomnieli i w pierwszych spotkaniach pokazywali dość mocny upust swoim emocjom. Te spotkania wyglądały jak hate room poświęcony tylko Neuerowi, w żaden sposób nie związany ze spotkaniem z Bayernem. Już w pierwszych spotkaniach dla Bayernu Neuer pobił klubowy rekord w czystych kontach rzędu, gdzie zanotował 1000 minut bez straconej bramki, ale takim momentem kulminacyjnym załagodzenia się stosunków Bayernu i Neuera został półfinał Ligi Mistrzów z Realem Madryt. Tam w serii rzutów karnych Niemiec obronił jedenastkę Ronaldo oraz Kaki i dał tym awans Die Roten do wielkiego finału na własnym stadionie. Ten końcowo wprawdzie przegrali, ale nie dało się zarzucić czegokolwiek Neuerowi, gdzie nawet w dużym stopniu zaplusował, bo wyciągnął jednego karnego Juana Maty, ale i również okazało się, że gość ma kompletne jaja ze stali, bo pomimo tak ogromnej presji sam podszedł do karnego i pewnie zamienił go na bramkę. Przecież gdyby on tego nie trafił, to chłop nie mógłby wyjść nawet bezpiecznie na ulicę. Bayern nie wygrał również ligi, bo tam zrobiła to Borussia, ale stracił dwa razy mniej bramek w porównaniu z sezonem wstecz i bardzo duża w tym była zasługa Neuera. Dopiero kolejny sezon obfitował w największe sukcesy. Neuer w Lidze Mistrzów zanotował 4 czyste konta przeciwko Juventusowi i Barcelonie, czym w znaczący sposób przyczynił się do drugiego rzędu awansu Bawarczyków do finału Champions League. Na Wembley stracił tylko jedną bramkę i to po rzucie karnym, co dawało Bayernowi piątą Ligę Mistrzów, pierwszą od 12 lat. Do sukcesu w Europie dorzucili ligę wygraną pierwszą od 2 lat oraz DFB Pokal. W taki sposób w swoim drugim sezonie Neuer wygrał z Bayernem wszystko, co mógł. W tym roku został ogłoszony najlepszym bramkarzem na świecie i można powiedzieć, że to był jego największy prime, gdzie absolutnie nie miał sobie równych. Uważa się, że od 2013 do 2016 roku nikt na świecie nie mógł się do niego przyrównywać. Sezon po wygraniu Ligi Mistrzów stanął przed prawdziwym wyzwaniem, bo jako główny bramkarz drużyny pojechał na Mistrzostwa Świata do Brazylii, gdzie Niemcy byli jednym z głównych faworytów, a to wszystko przez świetne występy ich drużyny w Europie. Turniej zakończył się po ich myśli, a w finale drużyna Niemiec pokonała Argentynę Leo Messiego wynikiem 1-0 po dogrywce. Pomimo że jego relacje z kibicami Bayernu na tym etapie były już dość łagodne, to jednak na pewno Mistrzostwo Świata jeszcze bardziej przyczyniło się do wzrostu sympatii wśród kibiców. Za cały turniej Niemiec otrzymał złote rękawice za zachowanie największej liczby czystych kont. Wrażenie zrobiły również jego statystyki celnych podań, bo miał ich więcej niż chociażby Messi, Schneider czy Müller. Neuer niejako zdefiniował grę bramkarza i tak dziś ci, którzy słabiej grają nogami, nie bardzo mogą liczyć na angaż w wielkim klubie. Bramkarz stał się trochę takim ostatnim obrońcą, ale i rozgrywającym. Wydaje mi się, że w najwyższej formie tak dobrze grał nogami, że żaden bramkarz do teraz nie był od niego lepszy. Świetny turniej sprawił, że Neuer został doceniony nawet w plebiscycie Złotej Piłki. Oczywiście pochodził z defensywnej części boiska, więc średnio mógł liczyć na jej zwycięstwo, ale trzecie miejsce w tym konkursie, rywalizując chociażby z Messim, to naprawdę wielki wyczyn. W tym momencie przesuwamy się dość znacząco do przodu, bo do 2017 roku. Przez 3 lata Neuer pomógł Bayernowi dorzucić do swojej gablotki kilka pucharów w postaci Bundesligi czy DFB Pokal, ale nie to w tej historii jest najważniejsze. 19 lipca 2017 roku po odejściu na emeryturę Filipa Lahma, Neuer został ogłoszony kapitanem Bayernu. Jak to było? Możesz wyłapać tyle piłek, ile chcesz i tak nigdy nie będziesz jednym z nas? Ależ to wszystko zrobiło potężnego flipa. Do poprzedniego sezonu Bayern kompletnie dominował rozgrywki Bundesligi i tak historycznie wygrali aż 10 tytułów z rzędu, nie dopuszczając do tronu nikogo. Między innymi udało się to dzięki ogromnej stabilności w postaci Neuera. W międzyczasie do klubowej i indywidualnej gabloty dorzucił kolejną Ligę Mistrzów, już szóstą dla Bayernu. Do tego momentu w Monachium zdobył aż 29 pucharów i jest niekwestionowaną legendą klubu.
Bez niego kto wie, gdzie dziś byłby Bayern. Wygląda jednak na to, że powoli ich drogi będą się rozchodzić, ale przynajmniej na samym boisku, bo ponoć Neuer ma mieć zagwarantowane miejsce w strukturach klubu. Manu ma już 38 lat, więc wiele tej kariery to mu nie zostało. Dokładnie kilka dni temu od momentu, kiedy to nagrywam, poinformował, że kończy on reprezentacyjną karierę, więc też kwestią czasu jest to, kiedy zdecyduje się odejść z Bawarii. O jego potencjalnym odejściu mówi się już cyklicznie co kilka miesięcy. Były takie momenty, gdzie Bayern chciał się go pozbyć, a nawet kapitan klubu wchodził w jawne konflikty z zarządem. Na dziś wygląda na to, że ma on pewne miejsce w jedenastce, szczególnie że w klubie zmienił się prezes, ale wydaje mi się, że może być to jego ostatni sezon w barwach Die Roten, bo właśnie pod jego koniec kończy mu się kontrakt. W końcu Bayern będzie potrzebował kogoś o świeżej krwi. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to zapraszam na film o kompromitacji Barcelony. Dzięki za oglądanie tego materiału do końca. Mówił do Was Jerzyk, mówił do Was Świat Futbolu. Trzymajcie się, do następnego i siemano.